Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie na mapie Bagno. Jest to gra drużynowa, sześć drużyn, na chwilę obecną trzydzieści sześć osób znajduje się w lobby i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. A może byśmy tutaj na południu bardziej zaczęli, to byłby ciekawszy spot na pewno. Tutaj mamy też naszych dwóch kolegów z drużyny niebieskiej, tutaj jednego, tutaj oczywiście drugiego i będziemy sobie powolutku tutaj rosnąć. Zobaczymy, kto nam chce dać sojusz, to nie chce tego sojuszu nam dać i standardowym openingiem tutaj będziemy sobie lecieć, oczywiście, żeby nie za ostro też zaczynać, nie za ostro atakować. Ty atakuj tego, ty atakuj tego oczywiście, ty atakuj tego, ty atakuj tego, ty czerwony możesz tego atakować również. Z tą sojusz, z tą sojusz, z tą sojusz, ty atakuj tego. I już tutaj <laughs> wszyscy wiedzą, kogo mają atakować. Dosyć szybko to poszło. I rozwijamy się tutaj na boki. Lecimy sobie w tą stronę, w każdą stronę w zasadzie. W każdą piękną stronę możemy sobie tutaj lecieć. Okej. Tu widzę, kolega Korgi atakuje na południe, więc oj, nie fajnie. Nie tego zaatakowałem, co trzeba. Niedobrze, niedobrze. Będziemy sobie tutaj starali się tego Korgi odciąć jak najbardziej będziemy mogli, żeby nie atakował po prostu na południe. Jest. Ty. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Zabiera... Nie, dobra, okej, to cię odcinamy w takim razie. Jeśli nam zabierasz tutaj teren, to cię odcinamy. Kciuk w dół. Facepalm. Facepalm, niesamowity facepalm. Co ten człowiek tutaj robił, to po prostu jest jakaś patologia, nie? Chłop, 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 chłop nie wie, co on robi, nie? Ty i ty powinniście atakować tego. Ty atakuj tego, sojusz. I tutaj będziemy sobie atakować tego bota, bo jeszcze mamy możliwość tutaj się delikatnie powiększyć, chociaż niewiele niestety. Ale może się uda. osiem siedem dwa widzę, nie atakuje tego bota na dole, więc fajnie, nawet dobrze. Ja sobie go tutaj całego przejmę oczywiście. Bo czemu nie? A ty widzę tutaj zaatakowałeś, tak? Mhm, okej, okej. No to sobie atakuj. Ciekawie widzę. No tego na pewno. Tutaj sobie też to zjemy oczywiście. Dobra. Będziemy sobie tutaj skubać naszego przyjaciela oczywiście. W miarę możliwości. Dobra, doskubany został. Tego atakuj. Ty atakuj tego. Błękitni mają tu bardzo dużo terenu. A to nie jest moje, niestety tego przejąć nie mogę.
Hmm, jakby to zrobić teraz mądrze? No, ten jest bardzo duży, więc powinni go atakować na pewno. Ale ty powinieneś atakować tego. Błękitnych musimy atakować. Błękitni mają tutaj stanowczo za dużo terenu, bo mają aż trzydzieści pięć procent łącznie. Dobra, zaatakujmy tego French Empire, bo ja jego tutaj nie potrzebuję na swojej części wyspy. Zaatakujmy go jeszcze mocniej. I teraz możemy... Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie ma opcji. Teraz jest git. E, tutaj, tutaj też unlike, jak ci tak pasuje. Macie za dużo terenu. Teraz tak, ty powinieneś atakować tego. Na górę się spójrz. Ja tutaj będę oczywiście atakował kolegę statkami French Empire. Jest, już płynę do ciebie, kolego mój sympatyczny. Jeszcze jedną łódeczkę ci wyślemy, jeszcze jedną ci wyślemy, jeszcze jedną ci wyślemy. Mamy możliwość wysyłania sporo łódek, więc sobie to będziemy robić oczywiście. Tutaj możemy to, to sobie zajumać. I tutaj także. Dobra. I czekamy teraz. No to atakuj. Ty w to. W lewo. Atakuj. No błękitni... Nie, błękitnymi musimy się zająć. Ty powinieneś atakować tego. A ja będę tutaj błękitnych wykańczał, bo tutaj czerwony będzie bił się tym błękitnym na górze. Więc niech się tam leją. Na pe-, o, nie, nie, nie. Nie ma opcji. Dobra. Wybite. Temu powiemy nie. Źle czynisz. Na górze zobacz, na górze zobacz. Na górę bij. Patafianie, no. Bije na górę. Tutaj będziemy podrzucać tu wojska. Atakuj. Tobie sojusz, tego atakuj. Tego atakuj. Dobrze jest. Tutaj sobie podryfujemy, może się uda jeszcze. Tutaj mamy łódeczkę, więc niech leci. Kto mi każe atakować tego? Nie. Tego. Nie atakować tego. Ty daj mi pieniędzy. Daj mi o, pieniądze. Trzeba dawać tutaj pieniądze kolegom naszym. Ty możesz tutaj gdzieś się bołtnąć w sumie. Poczekam, aż ta łódeczka dopłynie. Hmm. Heh. Tego chcesz, żebym atakował. No to atakuj. Atakuj, kolego. Nie ma problemu najmniejszego. Atakuj, atakuj. To łódeczka tutaj zapraszam. Albo tu. Może się uda tu wylądować. Udało się. I teraz będziemy lecieć tutaj w tą stronę. Dokładnie.
Czy tutaj dopłyniemy? Tutaj nie bardzo mamy jak dopłynąć, ale tu sobie dopłyniemy oczywiście i tutaj sobie dopłyniemy także. Sojusz oczywiście, że sojusz. Ty się tutaj broni, człowieku. A, że teraz za dużo. No, teraz mają za dużo. Ty tego. Faktycznie tutaj nie jest przyjemnie. Hmm. O, nie, nie, nie. Atakuj. Dobrze, faktycznie tego, tego trzeba tutaj bić. Trzeba tu stanowczo go bić. Bo bardzo źle robi. Ty chcesz sojusz? Dobra, to tego sobie dobijemy w takim razie. O, tu pulsant poszedł jakiś, nie wiem jaki, ale fajnie, fajnie. To pasuje. Tu sobie poprzejmujemy oczywiście te tereny. I będziemy bić tego czerwonego. Naturalnie. Bo mamy takie możliwości. Atakuj. Ja atakuję. Będziemy sobie go atakować. Ty atakuj tego. My będziemy Nosiasa tutaj atakować bardzo ostro. Nie, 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 kolego. Chyba ci coś pomyliło. Definitywnie nie. Ty, kolego, mógłbyś dać mi pieniądze, bo ja ci dawałem cały czas, więc mógłbyś teraz ty się odwdzięczyć i mi tutaj dać trochę pieniędzy. Ty, kolega, nie denerwuj mnie tutaj. Ja tutaj nie popłynę, bo to nie jest mój, nie jest mój teren. Ale generalnie czerwonych trzeba ubijać, bo czerwoni tutaj mają zdecydowanie za dużo terenu, więc będziemy tutaj atakować. Ty, kolego, bij tego w prawo atakuj, a my tego kolegę na północy czerwonego będziemy bić. Możemy nawet po dwadzieścia go strzelać w zasadzie, bo teraz mamy dosyć sporo procent. Dobra, zaatakujemy go trochę mocniej, tak żeby po prostu tutaj przejść. Przeszliśmy. I tutaj przejmiemy sobie cały ten wolny teren. Ok, teraz lecimy z tym kolegą i będziemy go bić tutaj. Dokładnie. Atakuj. B B. B B B. Ja ci tutaj wolny teren zostawię oczywiście, jeśli się uda. A uda się, jak widzę. Więc zaatakujemy go jeszcze mocniej. To jest. Będziemy go tutaj powolutku wykończać. On ma koronę? Jakim cudem on ma koronę i ma mniej jednostek ode mnie? Właśnie, teraz ja mam koronę. Ua, full send poszedł, moi drodzy. Full send poszedł na błękitnych. <laughs> W ogóle bez powodu. E, ty, kolego, daj mi pieniądze. Potrzebne mi są pieniądze. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Pieniądze. E, pieniądze, pieniądze. Pieniądze. Pieniądze, mój przyjacielu. Tego będziemy atakować teraz.
Powolutku. Dokładnie. Powoli, nie ma co za agresywnie tutaj atakować. Tu jeszcze mamy dwóch. Ty, kolego, się broń po prostu. Tutaj za moment przyjdę z odsieczą do was. Nie mogę tutaj popłynąć. O, u, full send. Subcio, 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 subcio. Zbieramy to wszystko. Dobijamy tu elegancko całość terenu. Tutaj jeszcze sobie popłyniemy, bo widzę, że kolega różowy nie zauważył, że teren jest wolny. W ogóle nie wiem, czemu ten różowy atakuje mnie. Tutaj widzę tak, że tu full send poszedł. Tutaj oczywiście też G G, G G ci kolego, niestety nie udało ci się wygrać. Taki twój los. Więc full sendzik na sam koniec, na dobicie i oczywiście serducho na sam koniec dla wszystkich, bo oczywiście się należy. Nie wiem, kto tu jest, więc popłyniemy i go wybijemy. I tutaj należy się oczywiście peace vote. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dosyć ciężki, ciekawie drużynowy. Wydaje mi się, że sporo tutaj strategicznej i taktycznej rozkminy było. A jeśli wam się podobał, oczywiście zachęcam do subskrybowania, komentowania i oczywiście lajkowania. A tymczasem dzięki za obejrzenie, dzięki za wytrwanie do końca i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, hej!